Dobry wieczór. Jesteśmy już od kilku sekund na żywo. Witamy w kolejnej odsłonie rozmów niekontrolowanych. Każdy czwartek, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Tematy ze, bieżące ze świata, z Polski. Oczywiście ostatnie miesiące to temat pandemii. Tydzień temu z Markiem Tatałą rozmawialiśmy o wyjściu gospodarki z zapaści, o obecnej jej sytuacji. Natomiast ostatnie dni to temat zdecydowanie dominujący, czyli temat szczepień. I o ile wszyscy na nie czekaliśmy, bo wiedzieliśmy, że to jest jedyna nadzieja na zakończenie tej pandemii i wszystkim nam zależy na tym, żeby jak najwięcej osób się w jak najkrótszym czasie oczywiście wyszczepiło. Niemniej jednak nie wszystkim to leży na sercu i nie wszyscy zachęcają swoich bliskich i swoje otoczenie do szczepień. W internecie możemy znaleźć sporo, jak nie mnóstwo, nie informacji, ale dezinformacji na temat szczepień covidowych. I o tym właśnie chciałem dzisiaj porozmawiać z naszym gościem, panią Anną Mierzyńską, która zajmuje się marketingiem w social mediach, zajmuje się bardzo wnikliwą analizą tego, co się dzieje w sieci i odkrywa przed nami czasami ponure tajniki dezinformacji, która nas otacza w, w social mediach. Witam serdecznie, Pani Aniu, jesteśmy już.
Witam również, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jesteśmy na Twitterze, jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na, na kanale YouTube, więc mamy szerokie grono obserwujących. Tak jak powiedziałem we wstępie, temat szczepień oczywiście zdominowany, ale nie wszystkim zależy, żeby, żeby Polacy, żeby Europa i świat się szczepili. Ostatnio napisała Pani bardzo interesujący artykuł w OKO Press, gdzie dokonała Pani analizy, co to są za konta, jak potężna jest ta skala dotarcia i o co chodzi z tą dezinformacją w, w sprawie szczepień.
No właśnie, bo to nie jest tak, że wszyscy chcą się zaszczepić. Pierwsze badania w listopadzie pokazywały, że połowa Polaków w Polsce szczepić się nie chciała albo wahała się, czy to zrobić. Teraz ostatnie badanie mówi, że już jest lepiej, znacznie, że tam ponad dwadzieścia procent z tych wahających się i, i niechętnych zdecydowało, że się jednak zaszczepi. Ale wydaje się, że tak duży odsetek osób, które nie chcą się szczepić, to efekt między innymi siania dezinformacji na ten temat w mediach społecznościowych, nie tylko w mediach społecznościowych, w ogóle w sieci.
bo mamy do czynienia z bardzo rozbudowanymi czasami takimi ekosystemami informacyjnymi, na które się składają konta w mediach społecznościowych, portale informacyjne. Czasem dochodzą też do tego działania w realu. Mamy też wsparcie polityczne ze strony Konfederacji dla tych grup, które szerzą treści antyszczepionkowe. I to nie są tylko grupy, które znaliśmy wcześniej, no bo najbardziej popularne w Polsce Stowarzyszenie Stop N O P działa od dwa tysiące jedenastego roku, wtedy zostało zarejestrowane, zdaje się, więc już dziesięć lat. Teraz w pandemii mamy wysyp grup antyszczepionkowych w sieci, mamy też takie zjawisko, że połączyły się dzisiaj te grupy antyszczepionkowe z grupami, które ja nazwałam grupami antypandemicznymi, czyli tymi, które wcześniej uważały tak, że pandemii nie ma, że jest spisek światowy, a nie żadna pandemia koronawirusa.
Kwestionują pandemię.
No i dzisiaj ta główna narracja antyszczepionkowa też się trochę na tym opiera, bo jej pierwsza teza jest taka, że koronawirus jest niegroźny, druga ta teza jest taka, że szczepionka jest groźna, no a trzecia, że nie można ufać tym, którzy zalecają szczepienia, czyli lekarzom, naukowcom, to oni kłamią. I to podstawowe elementy.
Okej. No dobrze, ale proszę, proszę powiedzieć, czy to jest robione, nie wiem, dla zabawy, czy to jest jakieś narzędzie polityczne, czy to jest jakiś element szerszej, jakby światowej machiny wpływu na, na społeczeństwa, no bo no, to się nie bierze znikąd i to zorganizowanie też z czegoś wynika, prawda?
To jest trochę, znaczy po trochu wszystkiego, co pan wymienił, poza zabawą być może, no chyba nikt tam się specjalnie w to nie bawi. Natomiast tak, po pierwsze mamy rzeczywiście ogromną międzynarodową kampanię wpływu w tym zakresie i tutaj mamy ośrod-, ośrodek bardzo silny w Stanach Zjednoczonych i rosyjska propaganda również wykorzystuje ten temat głównie w tej chwili po to, żeby uderzać w szczepionki zachodnie i na tym tle, na razie wewnętrznie, ale pewnie później dużo szerzej, podkreślać, jak wspaniała jest szczepionka rosyjska, Sputnik pięć. W Stanach Zjednoczonych takim czołowym antyszczepionkowcem jest Robert Kennedy junior, który ostatnio w grudniu, osiemnastego grudnia dokładnie, gościł nawet online oczywiście, na posiedzeniu parlamentarnego zespołu do spraw ochrony dzieci i dorosłych przed szczepieniami. To jest zespół założony przez posłów Konfederacji, trzech. No i tam Kennedy nawoływał do tego, żeby wszyscy w Europie i w Polsce stanęli do walki z przymusem szczepień. Zaznaczmy, z przymusem szczepień, którego w Polsce nie ma.
Którego nie ma. Ja nie wiem, czy gdzieś jest w ogóle przymus szczepień na COVID?
Prawda?
O, tak nie.
Też nie, nie spotkałam się z tym. Natomiast u nas właśnie też między innymi politycy Konfederacji stale to podkreślają, że oni walczą z tym, żeby nie było przymusu szczepień. To jest trochę walka z czymś, czego nie ma, z takim zupełnie wykreowanym wrogiem.
Okej.
Poseł, były poseł, poseł poprzedniej kadencji, obecnie polityk Konfederacji Jacek Wilk, który jest adwokatem, prowadzi nawet,
Tak. O, znam jeszcze właśnie z poprzedniej kadencji.
tak, i prowadzi nawet specjalną stronę internetową Tarcza Wilka, na której sprzedaje swoje książki, porady prawne i różne tego typu produkty, w których właśnie informuje, jak się chronić przed przymusem szczepień. Zaznaczmy po raz kolejny, którego nie ma.
Którego nie ma. No dobra, ale czy
Więc to jest, to jest trochę tak, że to jest, mamy międzynarodową wielką kampanię wpływu, a z drugiej strony niektórzy budują na tym swoje pozycje polityczne i jeszcze inni na tym zarabiają.
jest to biznes?
Dla niektórych tak. Jest na przykład taka strona Szlachetnie Zdrowy na Facebooku, która poza tym, że pokazuje masę treści antyszczepionkowych i w ogóle dotyczących różnych teorii spiskowych, naprawdę najróżniejszych, no to też sprzedaje tak zwany zeolit, to jest jakiś minerał pochodzenia wulkanicznego, który ma wpływać po prostu na witalność, na nasze zdrowie, na odporność, na wszystko. Więc mamy z jednej strony linki o tym, jak szczepionka jest zła, a z drugiej strony linki o tym, kupcie, kupcie zeolit. Więc to jest robienie biznesu również.
Okej. To byłyby złote czasy dla Kaszpirowskiego, który <laughs> leczył przez, leczyłby oczami i tak dalej, prawda? No dobra, ale to o jakiej wtedy w takim razie skali mówimy, jeśli chodzi o, o Polskę, tak? Bo wskazała Pani najnowsze badania, które pokazują taki raczej znaczący wzrost zaufania do szczepień i osób deklarujących się, że będą się szczepić. Niemniej jednak to nie jest chyba jeszcze ten odsetek, o którym moglibyśmy powiedzieć, że jest zadowalający, bo to dwadzieścia do trzydziestu procent Polaków to jest cały czas jednak mało.
Znaczy pięćdziesiąt procent plus dwadzieścia kolejne, czyli około siedemdziesiąt dziś, ale to jest jedno badanie, to trzeba zobaczyć, czy to będzie trend, czy który się utrzyma, czy to może jednorazowy tylko wynik badania.
No
Natomiast tak, ja liczyłam, jak to wygląda w Polsce. Zanim opowiem o tym, jak to wygląda w Polsce, to może powiem o tym, że badano, monitorowano sieć anglojęzyczną pod tym kątem i w jednym z raportów policzono, znaleziono czterysta dziewięć kluczowych kont antyszczepionkowych, tych największych, najbardziej aktywnych. I okazało się, że te czterysta dziewięć kont na różnych platformach społecznościowych ma w sumie pięćdziesiąt osiem milionów followersów.
ile?
pięćdziesiąt osiem milionów. To o takiej skali mówimy, jeżeli chodzi o sieć anglojęzyczną. Natomiast w Polsce, ja policzyłam, tutaj oczywiście w Polsce mamy liczby naturalnie dużo mniejsze, natomiast też znaczące. Ja policzyłam, ilu followersów ma dwadzieścia pięć najpopularniejszych kont, na których szerzone są treści antyszczepionkowe czy podkreślające zagrożenie szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście. I okazało się, że dwadzieścia pięć kont ma milion sześćset sześćdziesiąt tysięcy followersów. To, żeby tak przybliżyć ilościowo, to tak jakby mieli wpływ na całą Warszawę, całą populację Warszawy.
Więc to nie są małe liczby, to nie są, nie mówimy o jakiejś niszy, nie mówimy o jakichś szaleńcach, wariatach.
To
To jest, teor-, znaczy teoriach, o teoriach spiskowych możemy mówić, ale nie można mówić, że to
tak, teoriach spiskowych, tak? Znaczy takich niszowych, które tam gdzieś o U F O krążą i tak dalej. No to nie jest ta skala oczywiście.
tak, no to tylko wariaci w to wiedzą, wierzą, prawda? To dotyczy coraz większej grupy osób, która myślę, że po prostu przede wszystkim czuje lęk. Oni się boją tego i to wynika z prawdziwego odczuwania lęku przed tym, co się może zdarzyć, kiedy przyjmą szczepionkę. Jak ja widzę w sieci wpisy, to ten wpis akurat czytałam chyba ze trzy dni temu, jak ja widzę w sieci wpisy na temat tego, że szczepionka przeciwko COVID, zaznaczam od razu, to jest nieprawda. Szczepionka przeciwko COVID zawiera D N A, które powoduje, że jak ktoś chce, będzie chciał mieć dzieci, to jego dziecko będzie miało D N A nie tylko rodziców, ale też kogoś obcego. No to z jednej strony możemy się śmiać z tego, no bo to brzmi zupełnie absurdalnie, ale z drugiej strony ci ludzie w to wierzą i na tej podstawie podejmują decyzje na temat swego zdrowia, być może też zdrowia swoich bliskich.
Identycznie, tak?
Bo to jest też tak, pamiętajmy, że do tych followersów w sieci trzeba dołożyć osoby inne, na które te, ci followersi oddziałują, tak?
Mają.
Taki marketing szeptany się robi od razu. Więc ta liczba jest na pewno dużo większa niż ta, którą możemy wyliczyć na podstawie obserwacji mediów społecznościowych.
No dobra. A czy w takim razie w internecie są widoczne w podobnej skali działania zachęcające do, do szczepień? Czy to jest na przykład ich taka skala i ich efekt jest wynikiem takiej ciszy internetowej i, i dominacji jednego tego negatywnego przekazu?
Znaczy są działania proszczepionkowe. Przede wszystkim mamy działania rządowe, które są widoczne. Jest i kampania społeczna widoczna, ja widzę ją na przykład na Twitterze, tak, wyświetlają mi się spoty. Jest konto na Twitterze specjalne założone, jest strona internetowa. Natomiast w sposób oczywisty te takie oficjalne media budzą dużo mniejsze zainteresowanie, także dlatego, że tam jest trudno podzielić się swoimi wątpliwościami i dostać jakąś zwrotną odpowiedź. Natomiast na grupach antyszczepionkowców, na fanpage'ach bardzo często można wejść w dyskusję, porozmawiać, podzielić się swoimi wątpliwościami. No i dostać odpowiedź. Oczywiście tam ta odpowiedź będzie bardzo specyficzna, czyli podkreślająca, że te wątpliwości dotyczące szczepień są prawdziwe, czyli że należy się bać tych szczepionek.
Ale to też na przykład widziałem u siebie na, na profilu, kiedy pojawia się wpis dotyczący szczepień, ta ilość interakcji jest znacząco wyższa. Nie wiem, czy to znaczy, że e,
Ale pozytywnych czy negatywnych?
Negatywnych, takich nawołujących do, do takich antyszczepionkowych, ale to znaczy, że nie wiem, oni są na tyle zorganizowani, że wyłapują tego typu posty i, i to jest jakaś zorganizowana, jakaś botowa walka, czy to faktycznie tak żywo interesuje także obserwujących na przykład mój profil na, na co dzień, wśród których jest po prostu tyle przeciwników.
No właśnie. Myślę, że to nie tyle, znaczy nie zauważyłam botów, czyli automatycznych kont, które by się tym zajmowały, na razie przynajmniej. Natomiast niekoniecznie to są pana obserwujący, bardzo często jakby monitorują tego rodzaju inform-, tego rodzaju dyskusje. Czasem one są udostępniane na grupach po to, żeby, czy, czy na jakichś zamkniętych kanałach, po to, żeby pod takimi postami, zwłaszcza osób publicznych, się włączać w dyskusję właśnie. Czyli robią to prawdziwi ludzie, z jakich motywacji, no, znaczy naprawdę sporo osób jest przekonanych głęboko, że, że te szczepienia naprawdę są groźne. Poza tym chcą jakby zwiększyć skalę rażenia, oni nie chcą się czuć osamotnieni w tej przestrzeni, nie chcą się czuć wyśmiewani, chcą, żeby jak najwięcej osób uwierzyło w tą ich wersję świata. I dlatego też się mocno angażują. Ja znam te teorie na temat szczepionek, to są teorie spiskowe, bo tam mamy teorię od tego, że to jest z ciał dzieci aborcyjnych, przez to, że powodują bezpłodność u kobiet i rozmaite inne historie. Ale wcześniej jesienią zajmowałam się rozmowami z członkami rodzin osób, które w takie teorie spiskowe różne, nie tylko dotyczące pandemii, wierzą. No i okazywało się, że jest całkiem sporo, jeżeli takie osoby są mocno zaangażowane w teorie spiskowe, to okazało się, że one naprawdę dużo czasu poświęcają na to, żeby, tak mówiąc najprościej, siedzieć w mediach społecznościowych i przekonywać do swoich poglądów innych ludzi. Że dla wielu ludzi to zajmuje większą część dnia, że to jest ich cel życia, oni się w tym odnajdują, czują się, czują jakąś misję, którą mają do zrealizowania, przynależą do jakiejś ważnej grupy dla nich. Także zaspokaja im to masę potrzeb społecznych i między innymi myślę, dlatego się tak mocno angażują pod postami w dyskusję.
A czy możemy w takim razie powiedzieć, że internet i ostatnie lata nawet już, żebyśmy trochę może odeszli od tych szczepionek, powodują wielki boom fanów teorii spis-, spis-, spiskowych, ludzi w to wierzących, bo niedaleko szukać wydarzenia z ubiegłego tygodnia w, na Kapitolu w Waszyngtonie. Tam wszyscy komentatorzy mówili wprost, że to jest wielki zlot ludzi wierzących w różne teorie spiskowe, że właśnie Donald Trump jest okradany z drugiej kadencji. Czy internet w takim razie wzmaga te, tych, tych fanów, te, tą popularność tych teorii?
Internet przede wszystkim pozwala im się połączyć.
Zorganizować.
Po, najpierw połączyć. Znaczy wcześniej mieliśmy sytuację taką, że różni ludzie wierzyli w najróżniejsze teorie spiskowe, ale w swoich społecznościach zazwyczaj nie znajdowali innych fanów, więc byli, była taka niewielka społeczność, nie wiem, rodzina, znajomi, przyjaciele i była tam na przykład jedna osoba, która wierzyła w takie teorie, no ale nikt więcej nie wierzył. I to nie wzmacniało w tej osobie wiary w te teorie spiskowe, tylko osłabiało, tak? Żeby ona, ona żeby się nie czuła osamotniona, przestawała jakby iść w tym kierunku często. A teraz dzięki mediom społecznościowym można bardzo szybko znaleźć innych ludzi, którzy myślą tak samo jak my. Więc nie ma już osamotnienia, jest, tworzy się grupa, potem buduje się poczucie przynależności, często poczucie misji, że ma się coś bardzo ważnego do zrobienia. No i to sprawia, że te, te grupy teoretyków spiskowych się mocno rozrastają. Jak do tego do, dołożymy sytuację pandemiczną, czyli strach, frustrację, niepewność, z którą wielu ludzi bardzo trudno jest im żyć z taką niepewnością długoterminową, teorie spiskowe dają proste rozwiązania. One co prawda są straszne, ale z drugiej strony pokazują świat taki czarno-biały, znaczy wiadomo, kto jest wrogiem, kto jest zły, kto jest dobry, jak wytłumaczyć wszystkie zjawiska. Nawet mamy koronawirusa, który jest niewidoczny, nie wiadomo, co, jaki, jak działa ten wirus, co na niego działa, gdzie on się może pojawić, gdzie się znajduje. Więc jak sobie radzą z tą, z tą niepewnością? No stwierdzają, że koronawirus to spisek światowych przywódców. I już wszystko jest jasne. Wiadomo, że politycy są, spiskują i są źli, prawda, panie pośle? No, więc jakby oni, jakby to jest takie dopasowanie nowych sytuacji do znajomej w jakiejś mierze rzeczywistości. To oczywiście działa tylko na osoby, które w ten sposób myślały wcześniej. To musi mieć jakieś podłoże. Ale jak się okazuje, u wielu osób ma właśnie takie podłoże. W Stanach zresztą tam przy tym zdarzeniu w Kapitolu, na Kapitolu istotne znaczenie miała inna teoria spiskowa, czyli ruch QAnon. To jest ruch, który się narodził w dwa tysiące siedemnastym roku bezpośrednio w mediach społecznościowych, na Reddicie zdaje się. Do dziś nie wiadomo za bardzo, kto za tym stoi. Natomiast cała teoria spiskowa polega na tym, że ci ludzie wierzą właśnie w spisek przywódców światowych, to, że światem, głównie światem zachodnim oczywiście, rządzą przestępcy, przede wszystkim pedofile, choć nie tylko. Wszyscy oni tworzą jedną szajkę i to oni kontrolują ludzi. I wszystkie podejmowane działania mają prowadzić do jeszcze większej kontroli nad światem. A jedynym wybawcą wybranym naprawdę przez zwykłych ludzi, a nie przez tych przestępców i za pomocą ich manipulacji, więc jedynym wybawcą miał być Donald Trump.
I
I nadal nie wiemy, kto za tym stoi.
znaczy tam, bo tam w całej tej teorii jest pan Q, który wysyła zaszyfrowane wiadomości. Podobno oni wierzą, że ten pan Q to jest ktoś ze służb specjalnych w Stanach Zjednoczonych, który ma dostęp do wszelkich informacji. To jest naprawdę mocno rozbudowana teoria spiskowa, pełna tajemnic, szyfrów, trzeba umieć odczytywać te informacje. Ci członkowie ruchu QAnon wzajemnie się wspierają w odczytywaniu tych szyfrów. Mają zresztą cały swój język skrótów na przykład, niezrozumiały dla osób z zewnątrz, którym się, za pomocą których się komunikują. No i teraz z ich perspektywy, jak Trump przegrał wybory i teraz zmienia się władza, no to to nie jest zwykła zmiana władzy. To jest wielka tragedia dla świata, zamach stanu.
Zamach stanu.
I teraz oni, żeby ocalić świat, no to weszli na Kapitol, zresztą Trump ich tam nawoływał do tego wejścia, ale no jakby oni nie zrobili tego dlatego, że są przeciwko demokracji, tylko dlatego, że wierzą, że w ten sposób bronią zwykłych ludzi przed przestępcami. I to, to naprawdę jest jakby coś, co mocno siedzi w głowach.
I mamy kolej.
To jest oddziaływanie psychologiczne bardzo silne. W Polsce ruch QAnon też ma swoich zwolenników. Niewielu na szczęście, to się niezbyt rozbija, rozwija i, i co bardzo cieszy.
Dzisiaj.
Na razie, tak.
Ale trzeba to w takim razie obserwować. To może, żeby też w takich ponurych nastrojach nie kończyć rozmowy, bo już nawet nie wiem, kiedy nam minęło <laughs> prawie ponad dwadzieścia minut, powiem szczerze, to, to może coś bardziej takiego wspierającego na, na duchu tu. Nie, co z tym robić? Lekceważyć to, walczyć, polemizować? Czy, czy taka polemika tylko ich będzie nakręcać i uwiarygadniać, że faktycznie robią coś ważnego? Co, je, co jest najlepszą tamą na, na, na walkę z tymi teoriami i z tą dezinformacją?
Najlepszą temą jest edukacja, niewątpliwie. I, i to w stu procentach jestem przekonana o tym, że edukowanie i świadomość ludzi, że takie, że takie sytuacje istnieją, jak rozróżniać fałszywe informacje od prawdziwych, jak rozróżniać manipulacje od, nie, od niezmanipulowanych danych, że to jest podstawa do tego, żebyśmy nie brnęli w tym kierunku. I to powinna być edukacja zarówno dzieci w szkołach i młodzieży, jak i osób dorosłych. To jest coś, co jest naprawdę nam bardzo dzisiaj potrzebne. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy dyskutować z takimi osobami, to z tych rozmów, które przeprowadzałam z członkami rodzin takich osób, wynika, że jeżeli ktoś mocno wierzy w teorie spiskowe, to nie, nie, nie przekonamy go żadną rozmową. Żadna rozmowa nic tutaj nie daje. On jest tak mocno zagłębiony w ten swój świat, że nie chce słuchać najczęściej, bywa, że stają się agresywni albo unikają jakiegokolwiek kontaktu. Więc tak naprawdę rozmowa jest stratą czasu, bo nie, jest, nie, ma, nie rozmawiamy z osobą, która jest nastawiona na tłumaczenie, na, jakby na przyjęcie naszych argumentów. Ona nie chce przyjmować argumentów. Więc lepiej skupić się na tym, żeby docierać do tych, którzy po prostu, którzy nie wierzą w tę teorię, którzy szukają czegoś, jakichś informacji, dawać im prawdziwe źródła, pokazywać, jak te źródła dobrze rozpoznawać, no i, i uczyć się po prostu tego, co się dzieje w sieci.
Nie wierzą w tę teorię.
Wtedy dzięki naszej świadomości będziemy mogli iść w kierunku prawdy, a nie w, nie w kierunku fałszu.
I to jest optymistyczny akcent na koniec. dwadzieścia pięć minut, zgodnie z tradycją i zgodnie też z naszą umową. Bardzo dziękuję za poświęcony, za poświęcony czas. Myślę, że tak pochłonięty rozmową, że nawet nie zauważyłem <laughs> kilku komentarzy, które do nas, które do nas wpłynęły. Oczywiście, dlaczego nie mówicie prawdy, przecież Pfizer płaci masowo odszkodowania i tak dalej, i tak dalej. No. Tutaj Piotr Hański, jeszcze tam korzystając, że jesteśmy to jeszcze dla, dla uczciwości, żeby wyświetlić te komentarze, żeby nikt się nie poczuł tutaj ukrywany.
Wszystkie te wątpliwości, które są naprawdę wątpliwościami, powinny być wyjaśniane w tych wszystkich działaniach proszczepionkowych.
Tak.
One zresztą są wyjaśniane. Wystarczy często je poczytać, żeby dowiedzieć się, że nasze wątpliwości nie są prawdziwe.
Są. No to co? Wszyscy, wszyscy czytamy, nie boimy się informacji, nie bójmy się, nie bójmy się doczytywać, dopytywać, ale sprawdzajmy też wiarygodność źródeł. Wszak mówimy o szczepieniach, o zdrowiu, o bezpieczeństwie, o życiu naszym, naszych najbliższych, tak więc o sprawach najważniejszych. Dziękuję Pani Aniu za, za poświęcony czas, za, za te, za te ekspertyzy, za dobre rady i życzę Pani i wszystkim naszym oglądającym spokojnego i oczywiście zdrowego wieczoru.
Ja również bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję pięknie. Do zobaczenia.